Dzień dobry Państwu. Chciałabym Wam pokazać, jak można w prosty sposób przygotować domową kiełbasę. Będą to dwa składniki, czyli polędwica oraz boczek. Polędwicy została usunięta mizdra oraz warkocz. Natomiast w boczku boczek został pozbawiony skóry. Wszystko zostało pokrojone na kostki, zważone i zapeklowane na 48 godzin. Moją dawką peklosoli, mój próg słoności to jest 18 gram na 1 kg mięsa. Już wcześniej sobie przygotowałam te składniki, zmieliłam. Polędwicę zmieliłam na sitku FI 13, boczek zmieliłam na sitku FI 8. Teraz będę przystępować do wyrabiania tych dwóch składników. Wcześniej oczywiście będę musiała dodać pieprz. Pieprzu dodaję 3 gramy na 1 kg oraz czosnek, którego właśnie teraz będę musiała przecisnąć przez praskę. Oczywiście również, ojejka, przeciśniemy ten czosneczek. Co do ilości przypraw, każdy z Państwa będzie mógł sobie osobiście dostosować dawki według swojego gustu i według swojego smaku. Akurat tutaj w tym przypadku to można tym regulować. Czosnek już jest przeciśnięty przez praskę. Dodajemy jeszcze polędwicę. Te składniki będę się starała jakoś równomiernie połączyć. I dolejemy wodę. Mam tutaj 200 ml na 8 kg mięsa. Chciałabym jeszcze nadmienić, że moja proporcja mięsa jest 50 na 50, czyli 50% polędwicy i 50% boczku. Jest to klasa wieprzowa 1 i WP 2. Teraz wszystkie składniki będę łączyła do momentu kleistości. Ja poproszę jeszcze trochę wody. Asystentkę moją. O, dziękuję bardzo. Dolejemy.
Farsz już jest przygotowany, wyrobiony do kleistości. Proszę zobaczyć, pięknie nie odchodzi od rąk. Także spokojnie będę mogła teraz sobie nadziewać. Odnośnie wkładania mięsa do nadziewarki, dobrze zwrócić uwagę na to, żeby ten farsz ubijać, ponieważ podczas nadziewania pojawi się powietrze zbędne. Zakładamy lejek, nadziejemy jelitka i teraz już będziemy tylko szybciutko nadziewać, nabijać kiełbaskę. Ten etap jest bardzo przyjemny, szczególnie dla mnie, bardzo lubię, ponieważ sobie doskonale z tym radzę. Trzeba wypuścić powietrze. O, proszę bardzo. I w ten sposób jelita wypełniamy farszem. I tak nadzianą kiełbaskę rozwieszę sobie na kije celem osadzenia i częściowego osuszania. Osuszanie wędliny, kiełbasy. Jeśli ktoś nie posiada odpowiednich warunków w pomieszczeniu, czyli maksymalnie 15 stopni, to proponuję Państwu, by tą kiełbaskę nadziać sobie danego dnia i wystarczy takie pokojowe osadzenie i częściowe osuszenie kiełbasy w pokojowych warunkach 2-3 godziny, ponieważ dalsze osuszanie już będzie przebiegać w wędzarni rozgrzanej do 40 stopni. Więcej powiem za chwilę. Kiełbasa jest nabita w jelita. Teraz ją powieszę na kije. Chciałam Państwu powiedzieć, że wędzenie jest moją pasją. Praktycznie od 10 lat zajmuję się produkcją własnych wędlin. I tym sposobem chciałam się z Państwem podzielić. Może te osoby początkujące zechcą skorzystać z tego filmiku.
I zrobią swoim domowym sposobem taką wędlinkę. Całą wiedzę, którą czerpię przez ten cały czas, jest to forum Wędliny Domowe. Forum Wędliny Domowe pomogło mi w rozwoju, w produkcji wędlin domowych. Praktycznie robię wędliny od 10 lat dla siebie, dla rodziny. Bardzo nam wszystkim smakuje i zachęcam Państwa również do korzystania z tej kopalni wiedzy. Teraz będzie trzeba te kiełbaski niestety osuszyć. Kiełbasa już jest na kijach, zapewne teraz będzie się osuszała w jakiś czas. Podejrzewam, no do momentu, aż będzie sucha na dotyk. Nigdy nie osuszamy na czas, tylko osuszamy na dotyk. Na dotyk ona musi być po prostu sucha. Oczywiście nie byłabym sobą, <laughs> wykorzystuję rozgrzaną wędzarnię i między innymi jeszcze wędzę trochę boczku, polędwicy, słoniny, tak przy okazji praktycznie, ale może się kiedyś uda nagrać filmik również o tych produktach. Tak nawiasem mówiąc, chciałam Wam powiedzieć, że działamy wspólnie jako spółdzielnia Ale Babki. Dzisiaj ja ich reprezentuję. Jest to moja kuzynka i siostra, także my wspólnie tutaj sobie działamy. Robimy wyroby dla naszych rodzin, gdzie zapotrzebowanie zawsze jest duże i zawsze nam jest mało. Wszyscy chętnie zajadają, także sprawia nam to ogromną przyjemność. Tym bardziej, że wędzarnię mam tutaj w pomieszczeniu. Muszę Państwu pokazać, jest to wędzarnia zbudowana z metalowej szafki pracowniczej. Jest dosyć, dosyć pojemna jest. W tej chwili się nagrzewa. Przy tak przygotowanej wędzarni powiesimy kije z moimi wyrobami celem dalszego osuszania, żeby potem mógł przebiegać kolejny proces wędzenia, czyli taki, można powiedzieć, drugi etap, bo trzecim etapem będzie podpiekanie, ale to już za chwilę. Nasze wędzenie dobiega końca, kiełbasa już jest uwędzona. Teraz podniesiemy temperaturę do 80-90 stopni, aby w środku wędlina uzyska 68 stopni. No potrwa to jakiś czas, także jeszcze musimy chwilę poczekać do zakończenia całego procesu wędzenia. Jesteśmy po okresie podpiekania wędliny. Wędlina uzyskała 68 stopni w środku, czyli można uznać, że wędzenie zostało zakończone. Myślę, że udanym sukcesem. Jeszcze zobaczymy, jak wygląda w środku. Pięknie. Proszę bardzo. Wszystkich zainteresowanych zachęcam do wypróbowania przepisu. Zachęcam również do zaglądania na forum www.wędlinidomowe.pl. Tam jest skarbnica wiedzy. Ja jestem na forum 10 lat, mój nick Halusia. Bardzo wszystkich zapraszam serdecznie i może do następnego razu.